Hej, witajcie na moim kanale, jestem Daninon i zapraszam do kolejnego odcinka z... Właśnie, z czego? E, dzisiaj nie będziemy nic grać, chcę wam tylko porozmawiać na temat, co się stało w poniedziałek, nie, w niedzielę. Um, prowadzę mój kanał już od bardzo długiego czasu, od trzech lat, ale oczywiście z przerwami, bo nie, przerw- nie nagrywałem non-stop cały czas przez trzy lata, oczywiście to wiadomo. No ale znaczny progres yy, zrobiłem przez te trzy lata, tego, no przez jakiś, nie wiem, powiedzmy rok czy coś. Powiedzmy, że nagrywałem przez rok ogólnie, tak? Yy, ostatnio w niedzielę, yy, rano myślę, bo jeszcze wtedy spałem, ale dobiliśmy sto subskrypcji na moim kanale. I chciałem o tym publikować film w niedzielę, ale nie miałem czasu, nie? Więc opublikuję to jeszcze dzisiaj, albo dzisiaj, kiedy to jest poniedziałek, albo jutro wtorek. Tego jeszcze nie wiem. Ale chcę to publikować i powiedzieć wam tak. Dziękuję wam bardzo za wasze wsparcie i wiele, wiele poświęceń, które no... Poświęceń, no. Jesteście na moim kanale już jakiegoś czasu. Niektórzy, niektórzy są nowi, niektórzy są y, już jakiś czas. No, jest to jakiś duży, duży e, progres. I chciałem wam zapowiedzieć, e, co będziemy robić w sobotę. Film będzie z Grow a Garden, jak zwykle. Ale film będzie ogromny, tak? Będzie dużo się, będziemy dużo nimi robić. Myślę, że może z go-, nie, nie wiem, czy godziny, godzina będzie, ale może będzie, tak? To nie chcę, nie chcę go dawać jako to specjal. Myślałem nad jakimś live'em z widzami, ale to jeszcze do przemyślenia. Najpierw chcę w ogóle jeszcze usłyszeć jakby e, wasze... E, co byście chcieli na te sto subów. Ym, no bo moja propozycja to jest może jakiś live z widzami, nie? W niedzielę czy w sobotę. Jakaś taka poranna godzina, czy poranna, taka normalna, nie wiem, trzynasta, czternasta, kiedy raz już wszyscy sto-, tego, wszyscy wstali i wszyscy mogą oglądać, mogą grać, mogą robić wszystko, nie? Bo faktycznie chcę podczas tego live'a z wami grać. Na przykład, nie wiem, no, jest wiele gier popularnych, w których ja nie grałem, a pewnie większość widzów grała i no, mogą mnie nauczyć czy coś. Ale jednak, żeby to się stało, to e, musicie jakby... No muszę wasz, wasz feedback, jakby, nie? Feedback. Yy, wasze... Co byście chcieli na sto subskrypcji? No, moja propozycja, stream z widzami. Ja jak już tego mówię kilka razy. Yy, wracając do odcinka, który się pojawi w sobotę. Myślę, że zrobię dwa znowu. Yy, z...
Bo w sumie fajnie mi się ostatnio nagrywa, kiedy takie wyniki są nagle, nie? Takie większe, a nie kiedy dostałem jakieś pięć dziesięć wyświetleń max. I naprawdę to o wiele zmienia moje nastawienie, jeśli chodzi do nagrywania. A jednak jeszcze stoi jedna przeszkoda. Nauka. O, teraz mam bardzo dużo nauki. Dokładniej w tym tygodniu w sumie. Strasznie dużo mam do roboty, więc niestety w tym tygodniu nie będzie nic. Nie wiem, jak w drugim, kolejnym tego, w przyszłym tygodniu nie wiem, jak to będzie. Chociaż może uda mi się w niedzielę, to zależy od przyszłego tygodnia mojego grafiku, co będę musiał ogarnąć do szkoły oczywiście, bo szkoła na... Jednak... Jednak coś. Muszę zdać do szkoły, nie? Niestety. Ym, no, ale w każdym razie dziękuję Wam za sto subskrypcji. Myślę, że nasz następny cel na spokojnie to jest dwieście, dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, myślę. I mój plan, nie wiem, czy plan, no. Mój cel, żeby wbić dwieście pięćdziesiąt subskrypcji do końca tych wakacji wątpię, więc może do końca tego roku może nawet. To, no myślę, że do końca roku może się uda dwieście pięćdziesiąt, byłoby zna-, mega super. No i co? Ym, oczekuję jakichś komentarzy pod tym filmem na temat, co byście chcieli na sto subskrypcji właśnie. Czy live, czy jakiś, jakaś gra konkretna, dłuższy, dłuższy odcinek z jakiejś gry, cokolwiek. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli. Yy, a ja bardzo Wam dziękuję za te sto subskrypcji, które wbiliśmy w niedzielę rano. No i co? Widzimy się w sobotę. Grow a Garden, duży odcinek. Mam nadzieję, że wpadniecie, zostawicie lajka. No, nowi, nowe osoby zostawią subskrypcję, bo dużo to dla mnie zna-, dużo to bardzo dla mnie znaczy, tak? No i co? Dziękuję no, za film. Widzimy się w sobotę. Cześć.